Kalimerka wszystkim. Dzisiaj e, będzie wielkie przeprowadzanie naszych kochanych małych stworków, czyli ptaszników, ponieważ już wiele z tych ptaszników wyrosło e, z dotychczasowych, z dotychczasowych pojemniczków, więc postanowiliśmy je przeprowadzić, a że się okazało, że trochę tych pajączków mamy, to jeszcze stwierdziliśmy, że dla Was nakręcimy taki materiał. Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł na taki krótki filmik na nasz kanał, więc co? Lecimy z przeprowadzaniem naszych małych stworków.
Tutaj mamy patent od widza, czyli będziemy przekładać w tym praplaście nasze ptaszniki. Tutaj mamy nasze pojemniczki, y, które wykorzystamy do nowych domków dla naszych maluchów. I bardzo mi się one podobają, bo już mają gotową wentylację zrobioną, czyli nie będziemy musieli sami kombinować z robieniem im wentylacji. Oraz jeszcze te pojemniczki są otwierane i z jednej strony, i z drugiej strony, więc też ułatwia karmienie takich zwierzaków. No i oczywiście kilka sosierek, bo będziemy przeprowadzać ptaszniki z kliszóweczki. No i jedno terrarium większe dla naszej pięknej karibenki, więc zostawiliśmy jej te terrarium. I mamy oczywiście jeszcze pensety, bo oczywiście nam się przydadzą. Lecimy z naszym pierwszym ptasznikiem. No i właśnie w ten oto sposób będziemy przeprowadzać te maluchy. I zobaczymy, czy będą posłuszne. No jak widzimy, pierwszy nasz ptasznik tutaj się schował, ale wyszedł. Tylko że one są szybkie, to trzeba na nie trochę uważać, żeby nie uciekły, bo będzie lipa, jak ucieknie. Tak możemy sobie go zobaczyć z bliska. Damy oczywiście mu jedzonko, żeby nie głodował, ale nie był zbytnio chętny do zjedzenia go, więc później sobie zje. I lecimy z następnym. I w taki sam sposób będziemy obchodzić się z przeprowadzką jego. I ten ma bardzo ładne kolory, bardzo mi się podoba on. Jeszcze tutaj tak ładnie zapozował na liście, to już w ogóle. Ale postanowił sobie pójść na jakieś spacerki poza swoim domkiem. Chciał sobie troszeczkę pozwiedzać. I tutaj właśnie widzimy już z gotowymi dekoracjami jego domek.
No i oczywiście jeszcze y, przyklejamy sobie y, te naklejki. Lecimy z następnym, tylko wrócę jeszcze do przyklejania tych naklejek. Jak mamy naklejki, które ładnie da się przekleić, to je zostawiamy, a jeżeli się już nie da ich przekleić, to robimy dopiero wtedy nowe, dlatego możecie mieć ptasznika na shortach, który jest starszy, a ma na przykład L dwa, a jest na przykład L pięć, więc na to nie zwracajcie uwagi. No i tutaj oczywiście już lecimy z kolejnymi ptasznikami standardowo, tutaj się ten zakopał, ale sobie daliśmy z nim radę. I tak właśnie wszystkie ptaszniki przeprowadzamy, tak jest najlepiej, najbezpieczniej i później nie musimy ich szukać nigdzie, bo jest bardzo mała szansa, że uciekną. No jak widzicie, to idzie sprawnie i szybko, takie przeprowadzki. Więc tak to się wszystko u nas prezentuje. Tutaj próbuję Wam zrobić jakieś ładne przybliżenie, żebyście mogli go zobaczyć. No ale nie współpracował tak zbytnio, więc lecimy dalej. To tutaj głównie przyprowadzamy te ptaszniki z sosierek. O, ten jest moim jednym z ulubionych, bardzo ładne ma już kolorki swoje. Tu kolejny, który również ładnie nam zapozował, ładnie też wygląda. One ładnie wyglądają, te ptaszniki na tych zielonych listkach sztucznych. No właśnie i my im zostawiamy te stare kryjówki, żeby się czuły bezpieczniej, więc przynosimy im te stare dekoracje z sosierek. No a które nie miały żadnych dekoracji, no to im będziemy szukać później. Ten też ma bardzo ładne kolorki, jest bardzo chudy, więc zaraz go nakarmimy. I następny, jak mówiłam, to sprawnie idzie, więc y, bardzo dobry patent nam widz y, zaproponował, podsunął. Tam gdzieś w tle jeszcze karaczan biega, bo sobie uciekł z pojemniczka. A my tutaj dalej walczymy z naszymi maluszkami. O, ten jest śliczny. Bardzo ładne kolorki. No i kolejny. Tutaj jeszcze możemy zobaczyć jego wylinkę. No on w sumie niedawno wyliniał, wyliniał. I mamy następnego.
A tutaj możemy zobaczyć, ile już ptaszników przełożyliśmy do nowych, lepszych pojemniczków. Trochę tego jest. No i tutaj oczywiście w proplaście już czekał kolejny nasz gagatek, który również idzie do nowego domku i ma bardzo ładne już kolorki. A teraz sobie przejdziemy do kliszóweczek, czyli naszych najmniejszych pajączków. I tutaj, jak możecie zobaczyć, trochę ciężko się z tych kliszówek przeprowadza je, ale również sobie daliśmy radę z nimi. I tutaj ten maluch nie chciał z nami współpracować. Postanowił sobie pójść na spacer. Musieliśmy go łapać. Ale jak widzicie, można bezproblemowo złapać nawet takiego uciekiniera i bezpiecznie go przetransportować do nowego domku.
A teraz będzie nasza wisienka na torcie, czyli Caribena Versicolor, która jako jedyna tutaj z tych wszystkich naszych małych gagatków dostanie inny pojemniczek, ponieważ niestety na dniach nam skakunka zdechła ze starości, więc postanowiliśmy to jej stare terrarium po prostu dać naszej kochanej Caribence. Mam nadzieję, że tym razem będzie to samiczka.
Tutaj szukamy dekoracji do terrariów. I tutaj już widzimy nasze gotowe terrarium dla naszej karibenki. Takie po prostu proste, ona i tak sobie zasieciuje, więc nie musimy się o to martwić, ona sobie sama zrobi wystrój. I tutaj jest nasz ptasznik. Bardzo ładnie wygląda. Niedługo będzie zmieniał już kolorki na te swoje ciemniejsze, bo na razie jeszcze jest niebieski, niebieski mały pajączek. Tutaj znaleźliśmy właśnie takie dekoracje, które damy do tych ptaszników, które nie mają żadnej kryjówki. To postanowiliśmy im taką kryjówkę sprawić, żeby po prostu miały gdzie się chować i się po prostu czuły bezpieczniej. A tak wyglądają nasze wszystkie nowe pojemniczki i stare pojemniczki. Tak wygląda nasze stanowisko pracy po skończonej pracy.
Filmik dobiegł końca. Mam nadzieję, że taki krótki materiał też Wam przypadnie do gustu. I co? Widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia. Pa!